Witajcie na kanale Mister Przydasie. Dzisiaj trochę o magazynowaniu elementów organizacji warsztatu na elementy S M D. Z reguły początkujący stosują pudełka po zapałek, żeby zrobić taką oto piramidę z pudełek po zapałek, gdzie możemy przechowywać właśnie rezystory S M D, na przykład w takich pudełeczkach. No, niby wszystko fajnie, ale zdarza się niestety, jak się coś robi, że czasem machniemy ręką i jest taki oto efekt. No, czyli wsz-, wszystkie rezystory wysypane, no i potem szukaj i sprzątaj to wszystko, wszystko się miesza i nie jest to najlepsze rozwiązanie. Dlatego ostatnio kupiłem na Allegro takie pudełeczka. No, są pudełeczka na leki. Mamy wypisane dni tygodnia, pory dnia, w sumie dwadzieścia, dwadzieścia osiem przegródek, tak? No i opisałem sobie wartości z typu szeregu, powiedzmy E dwadzieścia cztery to jest ten typoszereg pięcioprocentowy. No, mam takich pudełeczek tutaj na same rezystory cztery. Wyszło mi tutaj. I tak, to pudełeczko tutaj się wysuwają te okienko, powiedzmy, czy jak to nazwać? Taki plastik przeźroczysty. Pionowo się wysuwa. No jest to jakieś rozwiązanie. Wydaje mi się, że lepsze niż, niż te pudełka po zapałek, po zapałkach. No bo nie jesteśmy w stanie tak łatwo tego wywrócić. Trzymie się to, rezystory nie wypadają. Także jest to bardziej pewne rozwiązanie, żeby się nam to wszystko nie rozsypało w trakcie pracy. No, właściwie tyle. Sami widzicie, jak to, jak to wygląda. Jeszcze mam tutaj jedno pudełeczko. No w sumie, w sumie dwa na kondensatory S M D i na dławiczki.
Takie sprytne. Co do wyjmowania, no to jest taka sytuacja, że najlepiej robić to pensetą, którą gdzieś tu mam. O, taka penseta. Otwieramy sobie tu na przykład trzydzieści trzy pikofarady. Łapiemy tam za kondensator, wyciągamy, cyk, zasuwamy, zamykamy, to tutaj zaskakuje, także jest w miarę pewne. No i możemy robić coś dalej. Link do pudełeczek będzie w opisie filmu, także jeśli ktoś by potrzebował, może sobie kupić. No, zachęcam do przedstawienia swoich pomysłów. Może ktoś ma jakiś lepszy sposób na to. Czy wiem, że są takie gotowe pudełeczka z odchylanymi yy, klapkami dla każdej przegródki, no ale to wydaje mi się tańsze. Sami zobaczycie, jaka jest cena w opisie, teraz dokładnie nie pamiętam, ile za to dałem, ale no, nie, niewiele w stosunku do tego, jak to jest przydatne. Także zastosowaliśmy coś nietypowego do warsztatu. Pozdrawiam i czekam na wasze opinie na ten temat. Cześć!